Witam Państwa bardzo serdecznie. 17 listopada bieżącego roku po raz kolejny będziemy obchodzić Światowy Dzień Filozofii. Z tej okazji przypadł mi w udziale zaszczyt wygłoszenia mikrowykładu na temat wolności. Jeżeli w dowolną przeglądarkę internetową wpiszemy hasło wolność, niemal natychmiast otrzymamy co najmniej 20 milionów wyświetleń. Szybciutko możemy sprawdzić, co tak naprawdę pod definicją wolność się kryje. Możemy sprawdzić te zarówno definicje historyczne, jak i współczesne. Możemy także bardzo szybko zapoznać się ze stanowiskami, przynajmniej tych bardziej znanych filozofów w tej kwestii. Intuicyjnie każdy, przynajmniej co do zasady, rozumie, co pod pojęciem wolność się kryje. Współcześnie uważa się, że człowiek jest wolny, o ile może podejmować decyzje zgodnie z własną wolą. Kilkanaście dni temu zakończyła się trzecia edycja konkursu literackiego pod tytułem Granice wolności pod patronatem Gminnej Biblioteki Publicznej, w której gmachu się właśnie znajdujemy, i pod patronatem oczywiście pana wójta Jacka Kalińskiego. W nadesłanych pracach, a było tych prac niemal 90, autorzy często zadawali pytanie: jak mogę w sposób wolny podejmować decyzje, skoro tak wiele czynników mi tę wolność ogranicza? Na tak postawione pytanie filozofia od zarania swoich dziejów próbuje udzielić odpowiedzi. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy się pochylili nad tym tematem z perspektywy filozofii dialogu. Wyobraźcie sobie Państwo scenę teatralną. Tą sceną dla nas jest świat. W tym świecie jesteśmy zanurzeni, w tym świecie żyjemy. Na tej scenie jest obecny człowiek. Jakby powiedział filozof, jednostka. Obok znajdują się inne jednostki, razem tworzymy społeczeństwo. Józef Tischner dodałby bardzo szybko, że na tej scenie również jest zło. Znalazło się na niej w jakiś sposób niewytłumaczalny, ale ono tam na tej scenie istnieje. Nad tą sceną znajduje się całkowicie od niej niezależny, transcendentny Bóg. To, co na tej scenie działo się od zarania dziejów, jak i dzieje się współcześnie, doskonale obrazuje wiersz Stanisława Koraba-Brzozowskiego Na życia scenie.
Myśmy aktorzy na życia scenie i wszyscy mamy rozdane role. Jeden z koroną kroczy na czole, posłuch znajduje na swe skinienie. Drugi łatane nosi odzienie, żyje nieznany wśród tłumów w dole, ból ma w udziale gorycze bole i w nędzy wyda ostatnie tchnienie. Lecz królu, nie bądź dumny z swej roli. I tyś aktorem, i tyś w niewoli. I słuchać musisz też reżysera. A w piątym akcie z autora woli zarówno żebrak i król umiera. Kurtyna spada na znak suflera. Uważny słuchacz bardzo szybko rozpozna tu pokłosie myśli koncepcji wolności Artura Schopenhauera. Tak, jest prawdą. Jednostka żyje na scenie, jest na tej scenie od samego swojego początku. Na tej scenie współcześnie toczy się walka pomiędzy wolnością jednostki. Z tej wolności jednostka pragnie korzystać w sposób nieograniczony, a społecznością, która poprzez normy prawne, zakazy, religię, tabu próbuje temperować te zapędy jednostki. Inaczej mówiąc, albo parafrazując Brzozowskiego, możemy powiedzieć, że społeczność definiuje role, które jednostka powinna w swoim życiu wypełniać. Czy to ogranicza wolność jednostki? Myślę, że nie. Jednostka może przecież przyjąć rolę męża, ojca, polityka, biznesmena. Może także wszystkie te role odrzucić i przyjąć na przykład rolę zakonnika. Może także zrezygnować z dokonywania wyboru roli życia i powierzyć ten wybór innej jednostce. Mówimy wtedy o ucieczce od wolności i odpowiedzialności za podejmowane decyzje. Podejmując decyzję w sposób zgodny z własną wolą, narażamy się na popełnienie błędów. Niektóre z nich możemy bardzo szybko naprawić, inne będą się za nami ciągnęły przez całe życie. Nie oznacza to jednak, że możemy z wolnego wyboru rezygnować. I na koniec wszystkim tym, którzy uważają, że odziedziczone po przodkach ograniczenia wewnętrzne bądź szeroko rozumiana kultura uniemożliwiają im dokonanie wolnego wyboru, chciałbym na przykładzie pokazać, że jest to błędna teza. W 1941 roku 20-letni wówczas chłopak traci ostatniego członka swojej rodziny. Staje się sierotą, bez zawodu, bez środków do życia i wydawałoby się, że bez perspektyw na dalsze życie. 37 lat później Karol Wojtyła został wybrany papieżem. Dziękuję za uwagę.